Witam Was przy, na kolejnej wizycie u hodowcy gołębi zamojskich. Skorzystając z tego, że dzisiaj przebywam w województwie mazowieckim i przed chwilą odwiedziłem kolegę Janusza Raka na gołębniku Van Wet.
Proszę pana, dzień dobry.
I tutaj niedaleko, kilkadziesiąt kilometrów dalej mieszka kolega Wojtek Kudyba.
Z drugiej strony Warszawy.
Także witam serdecznie Wojtka.
Bardzo miło.
Ja posiadam gołębie, które pochodzą z gołębi od Wojtka, bo kiedyś tam otrzymałem od Wojtka dwa, dwa samczyki.
Wojtka, dzień dobry.
Jeden z nich się tam dość dobrze w mojej hodowli wykazał. Mam po nim kilka wartościowych gołębi. I chciałbym wam dzisiaj zaprezentować sylwetkę hodowcy gołębi zamojskich, jakim jest Wojtek Kudyba. Jesteśmy w gołębniku u Wojtka Kudyby. Taki gołębnik tak zwany ogrodowy, tak? O konstrukcji drewnianej, płyta O S B, w konstrukcji takiej szkieletowej. I tutaj, Wojtku, jaki tutaj mamy gołębnik? Rozpłodowy, rozumiem, tak?
To jest rozpłodowy, tak, tak, tak.
Czyli tutaj ile parek jest w tym gołębniczku?
siedemnaście w tej chwili. I praktycznie u każdych są albo jajka, albo młode. Jakoś tak mam, yy, że są dwa rzuty jakby, w sensie, że się porobiło, że jest część ma w jednym terminie, część w drugim. No ale to się akurat też sprawdza.
I Wojtku, y, powiedz nam y, właśnie z y, jakich hodowli twoje gołębie pochodzą? Czy, czy to są gołębie?
Już, już mówię, właśnie siedem lat temu powróciłem znowu do hodowli yy, gołębi zamojskich yy, i moja jakby <laughs> zakup gołębi był po prostu przypadkowy. W internecie poszukałem sobie, te mi się podobają, tamte mi się podobają. Kupiłem kilka par z różnych miejsc w Polsce i później zaczęła się po prostu selekcja, bo na początku...
A są jakieś gołębie, które przedtem y, sam u siebie trzymałeś? Bo ty pochodzisz z Narola, tak?
Tak, tak, pochodzę z Narola i y, kilka lat temu sprowadziłem sobie, y, u mojego brata było kilka sztuk jeszcze tych gołębi takich dawnych, które ja hodowałem i przywiozłem sobie jedną samiczkę, którą przeparowałem z moim samczykiem i następnie miałem po nich samczyka.
To jest...
I po prostu tą linię, tą krew próbuję teraz rozrzedzać, rozrzedzać tutaj w tym moim stadzie i bardzo wiele tutaj już gołębi ma, ma tą krew. Na przykład ten samczyk ma krew narolskich gołębi, ten samczyk.
Może weź do ręki któregoś z gołębia, pokaż nam go, jak one się prezentują.
Czerwonokrasy samczyk właśnie. Taki tutaj sobie na białych oczkach, biały ogon.
Pokaż nam skrzydełko.
No akurat trochę, trochę nie dbał o higienę.
No wiadomo, gołąb jest teraz w, w, w momencie rozpłodu, także...
Szerokie skrzydło, ogon ładnie.
Tak, tak, ten jest właśnie fajny, fajny gołąbek. Jego brat, a to jest jego brat, o na przykład. Jego brat w tamtym roku latał, latał w konkursie. Bardzo, bardzo. Tamten lata były późnym młodym, to już tak. O, to jest jego brat. Bardzo dobrze ten się sprawuje w locie. Mocny gołąb na takiej wyższej nodze. I on właśnie jest taką czarnokrasą. Ona była w Zamościu na wystawie.
Tą samiczką, tak?
Tak. I na przykład bardzo, bardzo ciekawe młode wychodzą. Po nich teraz jeden młody jest na wspólnym gołębniku.
Tam Van Wet, tak?
Tak, Van Wet. O, i jakie bardzo ciekawego młódka mi dały. Takiego nito z kapleżaczka. Czubaty. I będzie miał dwoje oczu, jeszcze białe pióra w ogonie i dwoje oczu białych będzie. No, cieka ciekawe. Lubię takie właśnie, jak mi wychodzą. Jedna para czubatych, akurat ciężko mi po nich coś wychować. Pierwszy, pierwszy młody padł, coś tam nie bardzo chciały go karmić.
To jest samczyk tutaj?
To jest samczyk, tak.
Pokaż nam też tego samczyka, Wojtku.
Ten to jest ogromny samczysko. On jest po takim samczyku, który brał. Ten to jest po prostu zawodnik, aż za duży. Ale jest... Chcę go, chcę go po prostu coś po nim mieć. Mam samiczkę, jedną córkę. Czarnokrasy.
Tak, natomiast y, on jest też bardzo pierzasty, Wojtku. No weź go odwróć i pokaż, jaki tu jest mostek. Proszę bardzo, pokazuję wam. To jest mostek tego gołębia. Tutaj jest miednica, tutaj jest kość krucza, koniec. pięć centymetrów, także gołąb wydaje się być bardzo duży, a rzeczywiście ciało jest niewielkie. Natomiast tutaj u tego gołębia wrażenie to robią przede wszystkim pióra.
Właściwie większość u mnie gołębi, ja właśnie tak jak kładę nacisk, że te gołębie muszą być dłuższe. Nie, nie, nie lubię krótkich gołębi. Długie, na żaglach. Żeby to właśnie, tak jak ten na przykład też samczyk, to czerwonokrasy właśnie. Białe oczka.
No Wojtku, tutaj yy, od wielu lat gołębie wystawiasz na wystawach yy, w Polskim Związku Hodowców Gołębi yy, Rasowych, tak? Także wiem, że w Zamościu zdobyłeś w tym roku drugie miejsce.
Tak, to było, <laughs> to było, to było najlepsze, bo w Kielcach miałem tak trochę jakby słabiej. Yy, we Wrocławiu w tamtym roku to tak...
Bo w Kielcach jaką miałeś? Nie zakwalifikowałeś się na pudło, tak? W Kielcach.
Nie, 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 nie. Największy miał tam dziewięćdziesiąt cztery. Yy, a w Zamościu miałem kilka gołębi. Inne dałem w Zamościu, bo w Kielcach miałem, dałem, tak się złożyło, że dałem same samczyki, a w Zamościu dałem ich pięć samic, pięć samczyków. I w Zamościu właśnie moja samiczka, która jest w tej chwili na dachu, taka czerwonokrasa, dostała jakby Wice, wiceczempiona wystawy, o może tak.
Ile zdobyła punktów?
dziewięćdziesiąt pięć. I to samica, która, która brała udział w, w locie konkursowym w dwa tysiące szesnastym roku, dwa dwadzieścia sześć latała. I tu właśnie, tak, i tu jest parowana z tym samcem, o, czarnokrasym, i na przykład mają takiego mutka.
Jako młoda. Czy po tego?
Czubaty, tylko nie wiem, co z tym czubkiem będzie, bo chyba będzie trochę szerszy. Właśnie ja, ja kiedyś miałem bardzo dużo czubatych, kilka lat temu. I jakoś tak mi się pozbyły, bo albo ba-, bardzo dobrze latały i przepadały, albo po prostu nie chciały w ogóle latać. No i w wyniku takiej trochę selekcji.
No taka naturalna selekcja nastąpiła.
Taka nastąpiła selekcja, że tych czubatych nie ma, ale teraz bardzo dużo mi się czubatych pojawia. Także tak jest, który się wrzuca.
No właśnie, ten gen recesywny, który po prostu wybijają się młode.
Tutaj mam na przykład po parze czarnokrasych dwa mutki i coś mnie się wydaje, że chyba oba będą czubate.
Tak już widać, nie? Jak się układają pióra.
Tu i ten, a drugi jest biały. <laughs> I właśnie też kolejna para, która mi daje czubate. Tutaj na przykład po tej parze siwokrasych piękny wyszedł czarnokrasy czubaty. Także wiele par w tym roku mam, które mi dają czubate. O, tu jest na przykład samczyk, który też był dwa razy na wystawach. O. Po prostu ten to jest w ogóle tylko pióro, pióro i, i nic więcej. On oczka bialutkie. On też brał udział w konkursie. No. On też brał udział w konkursie. O.
W młodych, w klasie młodych.
Tak, tak, ja starych w ogóle, w ogóle nie robię, być może to się zmieni. Na razie po prostu u mnie system polega na tym, że
Sprawdzasz lotowo gołębie młode.
tak, i później y, selekcja, selekcja, najlepsze zostają.
Ja tutaj od razu też zabiorę głos w dyskusji, która się toczy gdzieś tam na różnych forach internetowych. Wielu komentatorów, tak nazwijmy, wymądrza się tutaj pisząc, że czym się tu można chwalić, jeżeli gołębie latają na poziomie dwóch i pół, trzech godzin. Natomiast ja chciałbym poprosić wszystkich tych, którzy tak komentują, ażeby najpierw sami osiągnęli podobne sukcesy w hodowli, jakie tutaj posiada Wojtek, i wtedy moglibyśmy zacząć dyskutować na, bardzo, na bardziej już poważnym poziomie, tak? Bo ja chciałbym zwrócić uwagę na to, że te gołębie osiągają bardzo wysokie noty na wystawach, a jeżeli chodzi o ich zdolności lotowe, nie są wcale takie złe, bo na poziomie na przykład Ogólnopolskiego Klubu Hodowców Gołębi Wysokolotnych i Akrobatycznych czasy uzyskiwane tutaj przez Wojtka pozwalają osiągać wyniki na, na poziomie pierwszej trójki, tak? Czyli, czyli jak to się mówi, nie schodzisz z pudła, o, w ten sposób. Także ja rozumiem, że zdarzają się u gołębi zamojskich loty na poziomie ośmiu godzin, dziewięciu godzin i nawet niektóre z nich są udokumentowane w konkursach. Natomiast ja bym chciał, żebyśmy najpierw mogli pokazać swoje wyniki w lotach konkursowych, a potem dyskutować o wynikach kolegów. Tak gorąco Was do tego po prostu zachęcam i Was o to proszę, bo myślę, że tutaj zbyt wielu jest takich, którzy Są gotowi do krytykowania, natomiast nie mają do tego naprawdę podstaw. Wracając, Wojtku, do tego widzę, że u ciebie dużo jest gołębi krasych.
Tak, to jakby tak jak <laughs> Janusz Rak, mój kolega, powtarza, pochodzimy z tamtych stron, gdzie krasy gołąb to był jakby najbardziej poszukiwany, najbardziej w cenie. I ja po prostu, znaczy w cenie, to cena to tylko w cudzysłowie. Ja najbardziej ceniony przez hodowców, tak.
Najbardziej był ceniony przez hodowców. To
Ja po prostu jestem zakochany w gołębiach krasych i siwokrasych, czarnokrasych, czerwonokrasych. Po prostu to jest dla mnie najbardziej ważne.
jest też trochę u ciebie żółtych tutaj mi pojawiały się.
I, i żółte to jest jakby drugie, <laughs> drugi mój konik, w tym samczyk.
Tu na przykład samiczka, szkoda, że tam jest samczyk, tam jest ciemno, teraz go nie, nie, nie zobaczymy.
To jest samczyk. Mam w tej chwili trzy pary, trzy pary żółtych i, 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 i coś.
O tutaj, tutaj.
Tu jest żółty samczyk, tam jest żółty samczyk i tu jest żółty samczyk.
O. Także,
I to y, są wszystko trze, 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 trzech braci.
także tutaj są gołębie właśnie w takich umaszczeniach, yy, właśnie krasę, yy, na bogatym bardzo piórze, na bardzo takich, o bardzo, o bardzo obfitym upierzeniu, szerokich ogonach, szerokich sterówkach. Także też pamiętajcie o tym, że gołębie tak zbudowane jak u Wojtka Kudyby na pewno nie są gołębiami, które y, mogą konkurować y, z ptakami o krótszej budowie ciała, o krótszych ogonach, tak, o mniej, o, o mniej takim obfitym upierzeniu, gdyż te gołębie na pewno y, no, wymagają do lotu y, dobrej pogody, niezbyt y, silnych wiatrów, natomiast na pewno lot takich gołębi o takiej budowie ciała jest piękny, jest bardzo powolny i jest to lot, no nie oszukujmy się, ale charakterystyczny dla, dla tej rasy, tak? No bo tak mają latać zamojskie.
Tak, tak, tak.
Od jak dawna, Wojtku, hodujesz gołębie zamojskie? Z tą, nie licząc tej przerwy, powiedzmy?
No od, od, od dziesiątego roku życia.
Czyli?
Czyli to, to już będzie ze trzydzieści lat. <laughs>
Czyli trzydziestoletnie doświadczenie e, wyniesione z dzieciństwa. Też twoi, nie wiem, ojciec, czy, czy dziadek, czy, czy...
Tak, mój, mój tata hodował gołębie i mój brat starszy, także...
Czyli tradycja taka rodzinna.
Tak, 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 tak.
Jak te w tym roku lęgi ci poszły, Wojtku?
Yy, bardzo dobrze, to jest jeden z lepszych, z lepszych roków. Yy, specjalnie opóźniłem, bo często jestem w gorącej wodzie kąpany i, i tak, i wcześniej, w styczniu parowałem i tak dalej.
No właśnie, tak lubiłeś wcześnie parować.
Później się okazywało, że z piętnastu par wychowałem na przykład takich w lutym sześć młodych i te... Trochę to było bez sensu. W tym roku poczekałem, zacząłem parować dopiero po wystawie w Zamościu, czyli yy, po piętnastego jakby lutego. Pierwsze jajka miałem w końcówce lute, lutego i się okazało, że praktycznie z pierwszego rzutu było trochę jajek czystych, niezależonych, to fakt, ale to chyba w większości się zdarza. Ale co chcę powiedzieć, że większość młodych mi przeżyła, po prostu. To już był taki, no już czterdzieści.
To ile w tej chwili masz zaobrączkowanych młodych? czterdzieści sztuk. No to już jest czym latać, prawda?
Także, także, także tak to wygląda. sześć poszło na W G, yy, osiemnaście jest odsadzonych na górze. No to już jest dwadzieścia cztery, tak? I szesnaście młodych jest tutaj zaobrączkowanych. A, i kolejne już są powylęgane, chyba dziewięć czy ileś już.
Tak, kolejne czekają na obrączkowanie, tak.
Tak, jutro pewnie, jutro.
Na przykład te to już tutaj, już lada chwila, tak.
Te będą obrączkowane jutro. Tutaj, tutaj dwa. Tam jest jeden, tam jest jeden.
Tak, że raz, dwa ta liczba się zwiększy.
No. I oczywiście yy, nie jestem jakby konserwatystą, czy jakby to powiedzieć, yy, pod względem parowania, że paruję na przykład czarnokrasego z czerwonokrasą albo różne i to wychodzą bardzo różne gołębie. Na przykład tu jest czarnokrasy samczyk, bardzo fajny lotnik. Jest taką siwą krasą sparowany. Pierwsze młode były, <laughs> była,
Pokaż je na miejsce, Wojtku. Mogę się wziąć z miską, to o, będzie obydwa widać.
pierwsze młode była żółt, żółtokrasa samiczka, a drugie proszę bardzo, jakie siwe białolotki.
O.
No, no po prostu żagielki już mają w misce.
No.
Śliczne. I chyba te sobie, chyba te zostawię do hodowli. Bo pos-, ojciec ich to po prostu był as. On tam siedzi właśnie na jajkach. Piękny czarnokrasy samczyk. Oczywiście ten akurat już jest z linii narolskiej. Właśnie bardzo sobie cenię tę tą cechę taką mocnych gołębi, te, te, te stary typ taki, taki właśnie, które tutaj przekazują. No i tak to właśnie. Dużo w tym roku mam bardzo dużo różnych y, siwych powychodziło. O, jakiś skaplerzaczek na przykład. Proszę, o, siwy z krawatką. Tutaj znowu jest siwy białolotek, który jest prawie krasy, <laughs> ale nie ma żadnego jabłuszka. O, proszę. Po czarnokrasy, po czarnokrasym i takiej wiśniowej samiczce. Także kolorowo jest w tym roku, bardzo kolorowo. Tu znowu para, taka para, a młode proszę. Dwa ciemne.
Czyli tutaj na jajkach samiczka siedzi, czy samczyk, bo to w ciągu dnia?
Tak. Samczyk, sie-, samczyk siedzi, a samiczka jest tutaj.
Tutaj samiczka i jeden czerwony, a jeden taki, taki ciemny furs.
Tak, a drugi taki, taki furs, taki furs, taki ciemny.
Tak, tak, tak.
Dziadek był taki właśnie, ojciec tej samiczki, co poleciała, był taki właśnie furs i, i on teraz taki wyszedł.
Tutaj właśnie jest gołębnik dla młodych, tak? Wojtku, tutaj masz te starsze młode.
Tak, tak, tak.
Ile tej w tej chwili odsadziłeś?
Jest w tej chwili osiemnaście. Dwa jest, <laughs> dwa gdzieś się błąka po okolicy i dwa jakoś uciekło przez górny wlot i gdzieś tam na górze jest z samiczkami tymi wypuszczonymi, które tam sobie spacerują.
A, umieją wychodzić spryciarze przez lot belgijski.
Tak, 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 tak. <laughs> Tak.
O, tu taki nawet szkaplerzaczek widzę się pojawił.
A to jest w ogóle ciekawostka, bo to mam samicę taką żółtą blankopkę sparowałem z bocianem.
A, ten bocian jest w skrzynce, bo on jest nieoswojony u mnie, jak ja wypuściłem gołębie, tylko przymknąłem. I takie mi wyszły dwa białogłówki, a to tak w formie bardziej zabawy. Mają dobrze latać. Jak będą dobrze latać, to sparuję z jakimś swoim skaplerzakiem i zobaczymy.
O, tu taki graniasty, tak?
No. A ta,
Ten żółty, można powiedzieć, nie?
o, a ta żółtokrasa samiczka ba już mi okolice zwiedziła, super lata i ona właśnie po tym czarnokrasych, co mówię.
Ta, ta, która teraz na wlot skoczyła.
Tam, ta żółtokrasa taka, tak.
Z ciemnym oczkiem.
A jej młodsze, tak, jej młodsze rodzeństwo to te para siwych.
A tutaj to jest jej rodzeństwo na, na, na siodełku?
Nie, to są po innych.
A podobna bardzo, nie?
No, tak, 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 tak.
Prawda? Są bardzo wyrównane gołębie.
No ten czubaty krasy na przykład to po gładkich.
Który trzeba ten tutaj?
No na środku, tak, to po, po siwokrasych czubaty, po siwokrasych gładkich.
To zbliżymy go o, o, o. Aha. No całkiem przyzwoity czubaczek ma, nie?
Taki trochę nie bardzo, ale może po przepierzeniu.
Troszkę szeroki, ale jak na gołębia pogładkich, tak to jeszcze można coś poprawiać, nie?
Ta samiczka to jest bardzo ładnie się zbiera do lotu. Widać, taka jest szybka, szpileczka, no coś będzie z tego.
No niestety tutaj y, ja nic na to nie poradzę, bo y, jak to tutaj w gołębniku, gdzie mamy takie oświetlenie punktowe przez ten wlot, niestety tam w rogu jest troszeczkę ciemno, ale no już trudno, nic na to nie poradzimy.
Ten krasy znowu będzie miał budę, jak się przepierzy, to będzie po prostu as, o ten czarno-biały.
Tak, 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 z czarnym ogonem pełnym.
Tak, tak. To jego matka właśnie y, była tą w Zamościu najlepszej, najlepiej oceniona.
No tutaj dzisiaj też yy, lot konkursowy pierwszy w klubie zamojskim, tak?
Tak.
Emilian Jan, Janoszczyk, Emi, Eman, Emanuel Janoszczyk, Emanuel, yy, czyli nasz kolega Emek.
Emanuel. Emanuel Janoszczyk.
Yy, wynik dwa czterdzieści cztery i tutaj też yy, on ma gołębie od ciebie, tak, Wojtku?
Na trzy sztuki, które tam latały, to jeden jest bezpośrednio ode mnie, drugi jest wychowany u niego po moich gołębiach, trzeci jest zupełnie inny bocian. Także na trzy sztuki dwie, dwa są jakby...
Z twoją krew mają.
Tak jest, tak jest.
Gołęb... Nie twoją, tylko krew twoich gołębi.
Tak jest, tak jest.
Także yy, tutaj też oczywiście będą dyskusje, że dwie godziny czterdzieści cztery. Jeszcze raz to powtórzę. Yy, jeżeli ktoś chce z nami dyskutować, to prosimy najpierw pokazać wyniki z lotu konkursowego. Bo o, o, o tym, że tam na podwórku latają, to, to wszyscy wiemy i, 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 i nie zaprzeczamy temu i gratulujemy wszystkim hodowcom, którzy, którzy mają gołębie zdolne do latania. Natomiast pamiętajcie, koledzy, że lot konkursowy to rządzi się swoimi prawami. Tutaj trzeba gołębie przygotować, zdać sobie sprawę z tego, że nie mamy wpływu na pogodę, nie mamy wpływu na to, czy się drapieżnik tam pojawi. Różne mogą być zdarzenia losowe podczas takiego lotu, a dobrze wiemy, że zamojskie są kapryśną rasą i tutaj nie ma czegoś takiego, że jak u tiplerów budujemy formę lotową i z dnia na dzień możemy się spodziewać coraz lepszych wyników, tak?
Zamojski jest takim gołębiem, że jeżeli mu wspaniale przypasują warunki atmosferyczne, to na pewno z nich skorzysta, a może być tak, że nam się będzie wydawało, że są idealne, a gołębie wcale nie podejmą decyzji o tym, żeby długo pozostawać w powietrzu. Także tutaj jeszcze raz gratulujemy Emanuelowi, a, a przy okazji jak jestem u Wojtka, to Wojtku gratuluję tobie, bo, bo gołębie z twojej hodowli sprawdzają się u innych hodowców. Chociażby Jacek Bereźnicki, tak, który tak. wystawiał w Kielcach i praktycznie wszystkie gołębie, które on tam wystawiał, to pochodziły z, od ciebie. Także te ptaki naprawdę się sprawdzają i, i tutaj ja zresztą powiem też jedną rzecz, że rozmawiałem kilka dni temu z panem Kazimierzem Seroką, film z wizyty u niego zamieszczałem, bo już dość dawno go odwiedzałem, mam też od niego troszeczkę gołębi. Pan Kazimierz Seroka hoduje gołębie zamojskie od grubo ponad pięćdziesięciu lat. Śledzi bardzo pilnie vloga, sam nie ma konta, ale przegląda zawsze wszystkie zamieszczane tam zdjęcia. I w jego opinii gołębie tutaj od Wojtka to są ptaki, które odpowiadają temu obrazowi gołębia zamojskiego, który on posiada w pamięci ze swoich młodych lat, tak? Także on tutaj tak, tak te gołębie pamięta, że one były takie właśnie długie o tej budowie e, ciała, mocno takie pierzaste, także e, tylko gratulować, że ptaki w takiej tradycyjnej formie e, zachowały się tutaj u Wojtka. Zresztą zwróćcie uwagę na ptaki z hodowli pana Aleksandra Bełza. To są też ptaki w podobnym typie, e, o takiej właśnie budowie szlachetnej, delikatnie takim krótszym dzióbku, o ładnej bardzo budowie, bardzo obfitym ogonie. Jak to pan Olek Bełz mawiał, tak właśnie mają wyglądać, takie mają być. I takie tutaj są, także tak wyglądają gołębie z hodowli Wojtka Kudyby. Zwróćcie uwagę, jaki długi jest ten gołąb. Pierwszy po lewej stronie. Samczyk będzie, Wojtku?
No obstawiam, że właśnie samiczka. <laughs> I byłem bardzo zadowolony z tego tytułu.
A, ale to jest skrzydło, co? Ojej.
No, a tu na ziemi ten drugi burokrasy, o ten. To jest młody gołąbek. Jaką on ma już długość, jak on się przepierzy.
Ładny taki czekoladowy rysunek, no.
Tak, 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 tak. A to jest w ogóle wnuk tego czubatego yy, czarnokrasego, dlatego taki, taki jest długi, bo właśnie jego dziadek to jest po prostu półmetrowy.
Czekoladka, weź się jakoś przestaw. O, teraz trochę lepiej się nam ustawił, ale znowu już został zasłonięty. O, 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 o.
Także bardzo fajne gołąbeczki na takiej niewysokiej nodze. Ładna postawa, gołębie długie. W bardzo bogatym piórze, także gratuluję, Wojtku. Piękne ptaki. Wojtku, jakbyś miał nam powiedzieć, dlaczego wybrałeś zamojskie, to, to jakbyś to uzasadnił?
Chyba y, dla, dlatego, że tam się urodziłem na Zamojszczyźnie. W sumie to już województwo podkarpackie, ale to jest ten region hodowli tych gołębi tam sięga. No i po prostu, no, to, takie, to jest taki powrót do dzieciństwa. Tata hodował, brat hodował. Tego, z tymi gołębiami, pamiętam, zawsze byłem związany od dzieciństwa i, i dlatego ja zawsze powtarzam, jakbym y, miał hodować, to tylko zamojskie. Jak, jakbym nie mógł hodować zamojskiej, to chyba już żadnej innej rasy nie chcę hodować.
A gdybyś miał innym hodowcom, którzy nie mają takich rodzinnych doświadczeń, tę rasę polecić, to dlaczego one?
Dlaczego one? Bo są bardzo kolorowe i są po prostu bardzo ładne. I to jest, y, i miłe są gołębie, nie, niepłochliwe, dobrze odchowują młode. No i ten lot jest jeden z piękniejszych po prostu wśród rasy, ras wysokolotnych. No i przede wszystkim jest to polska rasa i szanujmy polską rasę, a nie jakieś tam Budapeszty, Tiplery i, czy inne. To jest nasza polska rasa.
Właśnie, dzisiaj patriotyzm jest w cenie i myślę, że to może być jednym z jego naprawdę dobrych przejawów, prawda?
I tego się trzymajmy. Tak jest.
Tak jest. Ja też uważam, że zamojskie to rasa gołębi warta dobrej promocji, bo jest jedną z nielicznych polskich ras, które do dzisiaj zachowały dobre cechy lotowe.
Tak jest.
Także na tym będę kończył wizytę u Wojtka, bo przede mną jeszcze długa droga na Kujawy. Także Wojtku, dziękuję Ci za, za wizytę w Twoim gołębniku.
To ja, to ja tobie, Marek, <laughs> dziękuję bardzo.
I dziękuję Ci, Wojtku, jeszcze raz za gołębie, które od Ciebie otrzymałem w prezencie kiedyś na początku hodowli. I wiesz dobrze o tym, że samczyk wiśniowy z, też z tych gołębi narolskich, prawda?
Jest cały czas.
No jest jednym z takich, powiedzmy, filarów mojej hodowli i zaznaczył się bardzo dobrze. Mam po nim wspaniale latającego samca dwadzieścia i, i, i ptak, który w ubiegłym roku w konkursie dla młodych gołębi w rasie zamojskiej wylatał u mnie cztery godziny dziesięć minut.
To się tylko cieszę. To jego wnu-, wnuk, tak?
Jest wnukiem tego wiśniowego, jest synem Twentiego, także myślę, że to świadczy o tym, że te gołębie się po prostu sprawdzają.
Cieszy mnie to bardzo.
Także dziękuję i pozdrawiam serdecznie.
Również pozdrawiam wszystkich hodowców tej pięknej rasy.